Cześć! W tym tutorialu uszyjesz pod moim okiem bardzo prostą torbę szoperkę, która może być albo wykańczana na surowo z ostrą krawędzią, albo może być odszywana dwustronnie podszewką lub innym materiałem. Przejdziemy sobie przez proces krojenia i szycia. Żeby rozpocząć, trzeba pobrać szablon. Link do tego szablonu znajdziesz w opisie tego filmiku. Zapraszam, lecimy. Do uszycia tej torby potrzebujesz kupon materiału długości osiemdziesiąt centymetrów. Może to być tkanina tapicerska, ekoskóra lub taka plecionka, jaką ja wykorzystam w trakcie szycia tej konkretnej torby. Do tego możesz wykorzystać również podszewkę lub inny sztywny materiał, żeby torba była jeszcze sztywniejsza. Ponadto będziemy potrzebować rączki, łącznie długość dwa metry. Można też wykorzystać do tego projektu nity. Potrzebny będzie jakiś przyrząd kreślarski, może to być kreda, może to być mazak, może być taka kreda w aplikatorze. Do tego nożyczki oczywiście, linijka i najważniejsza rzecz to szablon, który znajdziesz na naszym blogu do pobrania. Przed przystąpieniem do krojenia koniecznie wydrukuj go i posklejaj zgodnie z instrukcją. Zabieramy się za wykrojenie. Ułóż szablon na materiale. Materiał ma być położony lewą stroną do góry. Odrysuj cały szablon dookoła, on zawiera już zapasy. I teraz jedna ważna informacja. Jeśli torba będzie szyta tylko z jednej warstwy materiału i krawędzie górne, czyli cała góra torby, jakby wlot tej torby, ma być na surowo, to wówczas odrysowujesz sobie tutaj cały szablon i ta linia odrysowana będzie jednocześnie linią cięcia. Natomiast jeśli szyjemy torbę, która będzie dwustronna lub będzie posiadała podszewkę, to wówczas tutaj do tej linii górnej, do tej linii górnej i analogicznie do pozostałych trzeba będzie dodać centymetrowy zapas na szew. Ja będę pokazywać, jak uszyć torbę, która będzie miała również stronę wewnętrzną z drugiego innego materiału. Zatem odrysuję szablon dookoła i od góry dodam jeszcze centymetrowy zapas. Lecimy!
Po wycięciu, jeśli chcesz, żeby ta torba była na podszewce czy na jakimś drugim sztywnym materiale, to dokładnie taki sam kształt, ja wycięłam go z poliestru wodoodpornego i drugi taki sam kształt analogicznie wycinasz tak jak ten materiał zewnętrzny z szablonu. I teraz bardzo ważna rzecz jest taka, żeby tutaj wycinaliśmy sobie o, taki kształt i teraz tutaj musimy sobie naciąć zapasy po przekątnej, aż do linii szycia. Czyli możemy sobie równie dobrze tutaj narysować zapas centymetrowy i tu zapas centymetrowy i chodzi o to, żeby w każdym tym rogu, w każdym tym rogu naciąć zarówno jeden zapas do linii szycia, jak i drugi zapas do linii szycia. W ten sposób. Czyli idę na drugą stronę, mam fajną linijkę, która ma od razu zaznaczone tutaj centymetry. O, tu. Więc mogę sobie przyłożyć po prostu kreskę centymetra i od razu narysować linię. Idzie dużo szybciej. Potem z drugiej strony tak samo centymetr i spotykają mi się zapasy. Jak mi się spotka centymetr z centymetrem, to tu się tworzy kwadrat, który ma swoją przekątną. I chodzi o to, żeby to zrobić w mojej torbie, w każdym tym rogu i ewentualnie w mojej podszewce również, w każdym tym kwadraciku. Do dzieła. I jak sobie to zrobimy? Zabieramy się za szycie. Będziemy sobie zszywać najpierw tutaj te odcinki i te odcinki. No i tak naprawdę kilka operacji i torba będzie gotowa. Do dzieła. Po skrojeniu, niezależnie czy będziemy szyć jedną warstwę czy dwie warstwy, mamy dokładnie te same operacje do wykonania. Czyli w przypadku każdego boku, każdego boku mamy do wykonania dwa szwy. Jeden króciusieńki, więc będzie turbo łatwo, a drugi troszkę dłuższy. I teraz tak, ten krótki odcinek, czyli o, mam sobie tutaj taki kwadracik i teraz składam sobie ten odcinek do tego odcinka. Ciach, prawą do prawej. Cyk. O, w ten sposób. I zszywam sobie ten krótki odcinek od początku, od rogu do końca, do rogu. I tak cztery razy w każdym kącie prostym. Jedziemy.
Poszywane. Jeśli mamy jedną torbę, pójdzie dużo szybciej. Jeśli dwie, w sensie jedną warstwę i drugą warstwę, no to troszkę to zajmuje. Teraz zajmiemy się długimi odcinkami, długimi bokami, czyli króciutkie mamy zszyte już zupełnie całkowicie. Nitki zaraz do powycinania, albo właściwie to nawet od razu się ich pozbądźmy na bieżąco, żeby wyczyścić. Dobra, cyk, nie. I teraz lecimy do zszywania długiego boku, czyli o, cyk, cyk, tego odcinka, o, tego odcinka, tego, tego, tego. I niespodzianka będzie taka, że owszem, zaczynamy szyć od rogu, zszywamy ten róg, robimy porządny rygiel, ale nie doszywamy tutaj do samego końca, tylko zatrzymujemy się centymetr, centymetr przed. To ma być na głębokości centymetra od krawędzi nie zszyte zupełnie. Cztery boki dokładnie w ten sam sposób. Jeśli ktoś szyje dwuwarstwowo, no to aż osiem. Dokładnie tak samo. Zszywam, zatrzymuję się centymetr przed. Do dzieła. Ważna rzecz, w trakcie szycia jednego z boków nie zaszywam całości, tylko zostawiam sobie otwór na wywinięcie, jeśli jest to torba z dwóch warstw. Jeśli z jednej i zostawiamy sobie górę na surowo, czyli szyjemy totalnie prostą szoperkę, no to zszywasz wszystkie krawędzie i też uwaga, zszywasz wtedy do samego końca. Natomiast jeśli dwustronna z dwóch warstw, to jeden bok zostaje z takim otworem, czyli za moment się zatrzymam, wcisnę przycisk szycia wstecz, zarygluję, obetnę, pójdę sobie dalej.
O, ciach, ustawiam igłę, zaczynam szyć, rygluję, cyk, lecę do końca, zatrzymuję się centymetr przed, czyli o, cyk i doszywam tylko dotąd. Ciach, rygluję, dziękuję, nożyczki, do widzenia. Pozostałe boki bez zmian szyję po całości, takich niespodzianek jak tutaj nie będzie. Jedziemy. No i teraz, słuchajcie, po zszyciu całej e, jednej warstwy i po zszyciu drugiej warstwy historia wygląda tak, że e, oczywiście jakby osoby, które szyją jednostronną i doszyły tu do końca, jakby zatrzymują się na tym etapie, mogą mnie posłuchać, ale ich będzie dotyczyło już zupełnie coś innego. Natomiast my teraz, e, jeśli mamy dwuwarstwowo, wywracamy sobie jedną warstwę na prawą, druga zostaje na lewej i wkładamy sobie tę warstwę, która jest na prawej, w tę warstwę, która jest na lewej, tak, żeby prawa stykała się z prawą. I teraz dokładamy sobie każdy szew Do każdego szwu. Będziemy zaszywać sobie całą torbę na jej obwodzie dookoła. Pokazuję z takim schodkiem, no bo tutaj też się taki schodek pojawia. Będziemy sobie zaszywać całą torbę dookoła na centymetrowym zapasie. Tutaj będziemy robić tak, że sobie tak przeszyjesz przez te, nie przeszyjesz sobie przez te zapasy, tylko dojedziesz sobie tutaj, tu, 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 z zapasami odwiniętymi, czyli one jakby rozkładasz je sobie po to, żeby sobie wbić szpileczkę szew w szew, ale jak będziesz zszywać, to upewniasz się, że ten jeden zapas idzie sobie na jedną stronę, tak żeby go w ogóle nie zaszyć, żeby on był przez cały czas zupełnie luźny. Czyli tak, zszywając sobie ten boczek, działasz od linii szycia do linii szycia, od punktu do punktu. Odchylasz sobie na moment ten zapas. Szyjesz, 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 szyjesz z odchylonym zapasem, ryglujesz, zapas sobie idzie na drugą stronę. Idziesz tutaj, zaszywasz sobie od linii szycia tu, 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 dookoła, zatrzymujesz się z igłą wbitą i lecisz sobie z powrotem górną krawędzią. Pospinałam całą torbę szpileczkami, prawą do prawej, jedną warstwę do drugiej. I teraz, gdzie Ty masz szyć, żeby to wyszło? Ano, zostawiłyśmy sobie luźne zapasy tam pod spodem, po to, żeby ich w tym momencie nie zaszyć i sobie będziemy nimi tak manewrować. To, co opowiadałam, że one docelowo sobie będą tak na płasko, a teraz tak raz majtamy na jedną, raz majtamy, mówiąc kolokwialnie, na drugą. No i teraz tak, tutaj jest ten poprzednio wykonany szew. Zapasy mam spięte tak, że nie podchodzą mi w ogóle pod spód. Zaszywam sobie tutaj krawędź boczną, kawałeczek. O tu, w drugą stronę. O, tu. Dojeżdżam sobie tu. Igłę mam wbitą w materiał, podnoszę stopkę, zmieniam kierunek szycia i szyję sobie tutaj naokoło. Dojeżdżam potem do tego punktu zawrotka i dojeżdżam do poprzednio wykonanego ściegu. Nie przeszywam po nim, tylko się zatrzymuję tuż przed nim. Tam jest czerwony znak stop. Upewniam się oczywiście, że mi tutaj te zapasy nie popodchodziły pod maszynę, pod igłę konkretnie. Z drugiej strony będzie troszeczkę inaczej na tych krótszych odcinkach, bo tutaj, tak jak powtórzę jeszcze i pokażemy na zbliżeniu, tutaj nie ma żadnego zjazdu od góry ani schodka, tylko po prostu szyjemy znowu zapasy odwinięte i szyjesz sobie od ściegu tutaj tego, szyjesz, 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 dojeżdżasz tutaj, upewniasz się, że zapasy są na drugą stronę położone, żeby ich nie zaszyć i dojeżdżasz sobie tu, ryglujesz. Po co pilnować tych zapasów? Ano po to, że jak one, fu, ale mnie ta kreda tutaj zadymiła, jak nie będziemy ich pilnować i one się gdzieś tam podszyją, tak będziemy próbowały to wywinąć przez ten otwór z jednego boku, który zostawiłyśmy, to to się nam nie będzie ładnie układać. Więc żeby się ładnie układało, szyjemy dokładnie według tych wytycznych. Lecę sobie najpierw jeden bok, potem te dłuższe krawędzie i za chwilę do Was wracam i róbcie to samo. Zrobione. To teraz musimy znaleźć sobie ten bok, w którym e, mieliśmy nieszyty otwór. I ten bok się znajduje, N C P N C, w której ręce, gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś, a tu się znajduje. No to teraz biorę sobie torbę i przez tenże otwór, dzień dobry, wyciągam sobie wszystko, jeszcze tylko żeby szpilki nigdzie nie było, bo jak jej nie wyjmę, to ją zaszyję w środku. I to by dopiero była historia. Nigdzie nic nie ma, nigdzie nic nie ma, nigdzie nic nie ma. I jeszcze na tym etapie też możecie się upewnić właśnie, czy nigdzie nie zaszyliśmy zapasu, czy wszędzie są luźne, bo one mają być luźne, one się nam mają rozkładać. No więc jakby upewnijmy się, wszędzie jest luz, wszędzie jest luz, wszędzie jest luz i wszędzie jest luz. Dobrze, zatem wywracamy. No i zaraz się spotkamy na prawej stronie.
Na moment wchodzę sobie do środka po to, żeby powydobywać wszędzie kąty proste. O, tu, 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 tu. Żeby to zrobić, te zapasy, które są na rogach, na tych dłuższych krawędziach, czyli jakby na bokach naszego przodu, dobrze jest sobie o złożyć w jedną stronę i w drugą stronę. I tak trzymając poskładane zapasy, wyciągam sobie na prawą stronę. Jeśli materiał jest za gruby, to możemy, o tak jak tutaj, pokażę na przykładzie, ściąć sobie róg. Oczywiście uważamy, żeby nie uszkodzić wykonanego przeszycia. Poliester czy podszewka jest mięciutki, więc nie trzeba tego wywracać. Można, ale nie trzeba. Ale to może wytnę, żeby było wiadomo w ogóle, jaki to ma kształt, bo tutaj wyraźnie będzie widać. O, w ten sposób, dokładnie tak. No i tak taki, taki materiał, taki kształt możemy sobie wywrócić na prawą stronę. Bez ryzyka, że kąt prosty gdzieś tam wyjdzie nam nie taki, jak powinien. No dobra, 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 idzie do nas na prawą stronę. Wyszedł, wyszedł. O, bardzo proszę. Cyk, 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 ładnie jest. O coś takiego nam chodzi, o taki kącik prosty. I żeby ten kącik prosty wyszedł ładny, miękki, no to w przypadku tej plecionki te zapasy trzeba było na pewno wyciąć. No i tak sobie robimy z każdym e, kątem prostym. Porządkujemy sobie to, no i zaraz się widzimy już z uporządkowaną torbą. Do dzieła. Torba wywrócona. Tak się namęczyłam, że aż musiałam spiąć włosy i tak już pozostanę. Teraz mamy, słuchajcie, dwie, dwie, trzy operacje do zrobienia. Nie będą już tak męczące jak wywracanie tego materiału. I teraz tak, co musimy zrobić? Jak już tu wiemy, że wszystko nam się ładnie układa i nigdzie tam się nic nie przymarszczyło tak jak nie powinno, to poukładamy sobie zaraz tutaj ładnie krawędzie. No i do Waszej decyzji, czy chcecie to sobie po prostu przyprasować, czy wykonać stebnowanie po prawej stronie. Ja całą tę torbę obszyję dookoła, wykonując właśnie to stebnowanie, żeby już jakby przybić, przykleić jeden materiał do drugiego. Wcześniej zrobimy sobie zaszycie tego otworu. W tym celu po prostu łapiemy sobie, o, można to wyciągnąć jeszcze na moment, łapiemy sobie tę naszą drugą warstwę i bierzemy sobie szpilki do ręki. O, układam zapas w środku jeden do drugiego, do wewnątrz jest zawinięty, ciach, krawędź do krawędzi. No i tak, albo można to sobie zaszyć ręcznie, jak ktoś jest fanem dłubania i bardzo dobrze. Natomiast ja to zrobię w sposób taki przemysłowy, czyli przeszyję po prostu ściegiem prostym, blisko krawędzi, tak jakby to było zrobione w rzeczy sklepowej, że tak powiem. Natomiast zachęcam, oczywiście jest to rękodzieło, wasza piękna torebka, więc czemu by tego nie zrobić ręcznie?
Ym, dobra, spinamy, spinamy, zszywamy i za moment się widzimy na dalszych operacjach. Rygiel, nożyczki, finito. No i jesteśmy o, w takiej sytuacji, co oznacza, że ciach i ciach zostały nam do doszycia, o jeszcze sobie dno tu wyrównam, że zostały nam do doszycia tylko i wyłącznie rączki i będzie z głowy. No i teraz tak, do Was tak naprawdę należy decyzja, jakie te rączki mają być, jeśli chodzi o długość. Więc teraz trzeba sobie tak naprawdę wziąć rączkę i ją dopasować do siebie, to znaczy pójść do lusterka, położyć, pomyśleć, przyłożyć torebkę i zastanowić się, jakiej długości mają one być. No więc ja się udaję na przymiarkę, pomyślę, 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 no i odetnę sobie dwie rączki, to znaczy jedną sobie, nawet na próbę możecie, tak, przyłożyć, ciach, ciach i zastanowić się, jaka ta rączka ma być. Czy może ma być gdzieś trochę głębiej doszyta, czy ma być płycej doszyta, czy ma być taka krótka do noszenia, czy ma być taka dłuższa, typowo jak szoperka. Zatem zapraszam do przymiarki przed lustro i za chwilę się widzimy na przyszywaniu rączek. A to już będzie turbo proste. Rączki wymierzone. Moje mają dokładnie siedemdziesiąt siedem i pół centymetra. Tak wyszło z pomiarów. I teraz tak, biorę sobie jedną rączkę i musicie tak naprawdę ustalić, w jakim miejscu chcecie, żeby one były przyszyte. Ja mam pewną sugestię, ale jest to zawsze wizja indywidualna, więc jeśli ktoś uważa, że powinny być umiejscowione troszeczkę inaczej, to można.
Na pewno nie mogą być tak bardzo blisko siebie, natomiast później wszystkie te rozstawienia są już w pewnym sensie dowolne. Ja przyszyję rączki w swojej torbie dość blisko od tego kąta prostego i plan na doszycie jest taki. Sposobów może być kilka, natomiast ten, który pokażę tutaj, będzie wyglądał tak, że rączka ma swoją prawą stronę i lewą. Przykładam prawą stronę na razie tak, że pasek jest skierowany do dołu i przyszywam sobie tutaj, jak mam stebnowanie przy, tej, przy tym krótszym boku, to przykładam sobie ten pasek jakby nie na przedłużeniu tego stebnowania, tylko troszkę powyżej i tutaj będę kontynuować szycie. Tutaj przyszyję sobie rączkę, czyli mam powiedzmy centymetrowy zapas. Potem sobie ten pasek przewinę do góry, tak jak on już się ma właściwie układać i wykonam przeszycie tutaj blisko krawędzi, jakieś no powiedzmy cztery do pięciu milimetrów od krawędzi. Można w tym miejscu wykonać o tu, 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 tu stebnowanie po kopercie, czyli szyję sobie prostokątną ramkę i dwie przekątne. Też będzie to prawidłowa opcja. No i teraz tak, przyszywacie sobie jedną stronę, ja ją przyszyję mniej więcej on tutaj w odległości jakichś dwóch centymetrów, żeby to wyglądało o dokładnie tak. No i przyszywam jedną stronę, potem uwaga, żeby nie skręcić tej rączki, przyszywam sobie na moment, odwracam, o, przyszywam tutaj tę drugą stronę potem i znowu odwijam, cyk, przeszywam i idę na drugą stronę. I analogicznie robię. No i mam już torbę gotową. Później tylko do decyzji, czy chcemy, gdzieś tutaj miałam, ale zgubiłam, zaraz znajdę, czy chcemy jeszcze ten pasek przybić jako wzmocnienie za pomocą takich nitów. Trzeba będzie wtedy zrobić tylko oczka i wkręcić sobie nity. No i już będzie można lecieć na shopping materiałów oczywiście, bo nie ubrań. No, lecimy.
Byłam przekonana, że mogą być drobne problemy. Drobne były, natomiast generalnie maszyna poradziła sobie w rewelacyjny sposób. Zatem przyszywamy kolejne strony. Zaczynamy najpierw prawą do prawej, tak że pasek jest skierowany do dołu, tak jak Wam pokazywałam chwilę temu. Przewijamy, wykonujemy te dwa stebnowania, no i później tylko do decyzji, czy doczepiamy nity jako wzmocnienie. No i finito. Spotykamy się ze skończoną torbą za moment. Chcesz dalej rozwijać się krawiecko pod moim okiem? Koniecznie subskrybuj kanał Ultramaszyny. Dodaj też nas na Instagramie i na Facebooku. Masz pomysł na jakiś inny temat? Napisz w komentarzu. Jeśli jakiś punkt z tego tutorialu był dla Ciebie niezrozumiały albo masz z czymś problem, jestem do dyspozycji. Do zobaczenia w kolejnym tutorialu. Bye!